Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy piątek, godzinę dziewiątą trzydzieści. Miki już jest na drzemce, ponieważ wstał dzisiaj po piątej i padł. Ale plus całej tej sytuacji jest taki, że już trzecią noc przespał w swoim łóżeczku, czyli jest światełko w tunelu, że to faktycznie już się zmieniło. Chociaż jak to teraz powiedziałam, to pewnie od dzisiaj się zmieni. No, ja tutaj zaraz biorę się za jakiś szybki makijaż. Następnie siadam do rozplanowania sobie jakoś przyszłego tygodnia i może filmów, bo chciałabym, żeby na tym kanale działo się trochę więcej niż same vlogi. A jako że Filip już idzie od przyszłego czwartku do przedszkola, to też trochę tego czasu będę miała więcej. A propos przedszkola, wczoraj byłam na zebraniu, poznaliśmy panią, powiedziała, jak to wszystko będzie mniej więcej wyglądało, także pierwsze wrażenia są naprawdę pozytywne. Mam też nadzieję, że Filipowi się spodoba. Super jest też to, że drzemkę mają dopiero po obiedzie, więc ja po prostu będę go trochę szybciej odbierała, żeby na tej drzemce nie musiał zostawać. Bo wydaje mi się, że rok temu, jak robiliśmy podejście do przedszkola, to właśnie ta drzemka go tak zraziła, bo on już od jakichś dwóch lat, no może przesadziłam, ale od półtora roku w dzień po prostu nie śpi i to jest dla niego jak kara, więc e, po prostu bez sensu go zmuszać do czegoś, czego nie chce. Także po prostu będę go tej, o tej trzynastej trzydzieści z tego przedszkola odbierać i po prostu wszyscy będą zadowoleni. No, także co? Bierzemy się do roboty. No, także ja sobie tutaj teraz zrobię taki y, szybki makijaż. W ogóle jestem teraz y, naprawdę bardzo zadowolona ze stanu swojej cery. Jedynie co, y, to mam trochę tutaj problem z tym lewym policzkiem, ale to... Filipku, możesz mi tu nie pukać? Dziękuję, bo nagrywam. Jedynie co, to właśnie tutaj z tej lewej strony mam problem z policzkiem. No, do tej pory w ogóle yy, używałam do twarzy yy, zestawu z Oriflame Skinnergize i w sumie byłam z niego no, zadowolona. Od czasu do czasu właśnie tylko mi wychodziło coś na tym policzku i to nie wiem, czy po prostu ten krem był za mocny i po prostu od nadmiaru już, bo jak sobie go na przykład odstawiłam i później znowu zaczynałam używać, to mi bardzo ładnie tą skórę wygaszało. Ale teraz ten zestaw mi się skończył i zamówiłam sobie krem z CeraVe nawilżający, ale szukam jeszcze czegoś na noc, bo o ile właśnie na dzień pod makijaż jest naprawdę super, no to na noc ja potrzebuję czegoś takiego dużo bardziej treściwego, nawilżającego, bo moja skóra lubi się przesuszać.
Także jak coś fajnego znajdę, to dam Wam znać. Zastanawiam się, czy znowu sobie nie wrzu-, nie wrócić do, do kremu odżywczego z Resibo, bo kiedyś używałam i też był bardzo fajny. A w ogóle to jest ten krem, który ostatnio sobie zamówiłam i nagram Wam o nim osobny filmik, bo jest naprawdę godny uwagi. U. Gdzie mam w ogóle takie wory pod oczami, że nie wiem, czy cokolwiek mi to ukryje. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście na kanale troszkę więcej takich makijażowych treści, czy wolicie właśnie raczej takie vlogowe klimaty. Może jak ten mały komentator z tyłu pójdzie do przedszkola, to uda mi się nagrywać coś więcej. Testuję sobie też ten puder, który Wam ostatnio pokazywałam, ale jeszcze nie mam zdania. W ogóle tak mam wrażenie, że w kamerze wyglądam, jakbym była, jakby twarz była za jasna w stosunku do reszty, ale na żywo jest ok, także to jest chyba po prostu kwestia światła. Ale co chciałam powiedzieć, bo straciłam wątek, to że teraz y, jest tak duży wybór w ogóle y, fajnych, tanich kosmetyków. Nie wiem, czy w drogeriach online, czy nawet jak pójdziecie do, do jakiegoś Rossmanna, Hebe, Natury, naprawdę można dostać y, no, dobre jakościowo kosmetyki w naprawdę niewielkich cenach. Kiedyś w ogóle znaleźć coś fajnego, drogeryjnego to był naprawdę mega problem, a teraz tak dużo marek robi tak fajne kosmetyki dobrej jakości, naprawdę w niewielkich cenach.
Że naprawdę za niewielkie pieniądze można kupić naprawdę super produkty. Ostatnio chociażby wyświetliła mi się w ogóle reklama Eveline na Facebooku. No i tak sobie z ciekawości kliknęłam. I były w ogóle na stronie takie promocje, że no nie wiem, tak całą kosmetyczkę jakby chciał taki makijaż od początku do końca, to chyba ze stówkę by skompletował. A Eveline ma naprawdę bardzo fajne jakościowo produkty, także da się, da się. A propos, tuszyk z Eveline za dyszkę polecam. I tak ogólnie na co dzień to ja też używam w większości jednak drogeryjnych produktów, bo po co przepłacać, jeśli możecie mieć coś dobrego w korzystniejszej cenie. Jedynie czego nie posiadam, no to jeśli chodzi o drogeryjne produkty, to praktycznie w ogóle nie mam palet cieni, bo bardzo dużo zostało mi jeszcze z czasów, jak malowałam klientki. A ja cieni używam bardzo rzadko, także bez sensu kupować. Tym bardziej, że no paleta cieni to jest taki produkt, który no naprawdę starczy Wam na lata. Także wybrać jedną paletę kolorystyczną, taka, którą, która Wam odpowiada, nawet jakąś e, troszkę droższą, bo to będzie i tak produkt, którego będziecie używać naprawdę przez długi czas. No, także tak prezentuje się mój dzienny makijaż, a tymczasem zmykam do reszty obowiązków. I tutaj tego mojego małego kawalera ogarnąć, proszę bardzo.
Cześć.
Sami widzicie, tylko takie oczy aniołka, a w rzeczywistości uciekam. Pa.
Tylko za mnie nie.
Miki, Miki, Mikołaj.
Jestem, jestem, jestem. Das, das. O nie. O nie, Boże.
Dzień dobry, witamy się w sobotę. Co tu się wydarzyło?
Ja to pukam.
Sprzątamy.
Żeby było ładnie.
Czy tutaj przeszło jakieś tornado? Czy tutaj przeszło jakieś tornado?
Już, już pokój zasprzątany. Można podchodzić.
To jest już posprzątane?
Tak.
Sprzątamy. Puzzle tutaj do jednego.
Mamo, co to też?
Klocki do drugiego dawaj. Gdzie ty, Mikołaj, idziesz?
Nie.
Widzicie tego małego asa?
Tutaj napisane Egon As, Egon Chili, Egon As, Egon
Mikuś ma? Placków jeszcze nie skończyła, już wcina loda? Pokaż, jak ci smakuje lodzik.
Jeżeli szukałyście czegoś bardziej eleganckiego, ale nie jesteście fankami marynarek, to ta sukienka będzie naprawdę strzałem w dziesiątkę.
No? Pan co ma?
Takiego samego loda. Mamo, to też, to też jest taki sam jak White?
Nie.
Czy inny?
Inny. Dobry?
Mamo, dlaczego to jest inny?
Jest. Czy ja przed chwilą posprzątałam, a Filip znowu porozwalał? Być może. No, w każdym razie jest już godzina czternasta. Chłopaki zjedli obiad, e, lody i Filip już od rana mi męczy, że chce pojechać do babci. Także zadzwoniłam e, do swojej babci. Babcia ma przyjechać do mojej mamy. Także zbieramy się tam. E, podjedziemy sobie autobusem, więc Filip będzie miał frajdę. E, wezmę Mikiego bez wózka, to akurat mi się trochę zmęczy.
Tylko się zastanawiam, czy to się nie skończy tak, że po prostu będę musiała go nosić. No ale w razie czego trudno, jakoś super daleko na przystanek nie mamy. Także oni będą mieli frajdę, Miki mi się trochę zmęczył, nie miał niestety dzisiaj drzemki, więc nie wiem jak to będzie, ale muszę wyjść z domu, <laughs> żeby po prostu przeżyć ten dzień i żeby nie zwariować. No, także plan jest taki, że ja tu ogarniam, pakuję sobie plecak yy, i zbieramy się na autobus, bo mamy za godzinę. Mm, akurat będziemy mieć tam na miejscu jakieś trzy godziny, bo do dziewiętnastej musimy wrócić, bo o dziewiętnastej niby ma być burza, więc jeśli się nic nie przesunie, no to wolałabym już o tej godzinie być w domu, żeby po prostu no nie lecieć z nimi, jak będzie faktycznie lało. Bo tydzień temu tak się wybraliśmy, że przez, całe, przez cały dzień padało przez piętnaście minut. Akurat wtedy jak wracaliśmy, <laughs> także super. No, także liczę na to, że uda mi się chłopaków dzisiaj zmęczyć na tyle, że o dwudziestej będą już spać. Trzymajcie kciuki. A tymczasem zbieram się ponownie za sprzątanie tego bałaganu. Także naprawdę to jest niekończąca się historia. Już nawet tego nie segreguję, tylko po prostu wrzucam jak popadnie, bo nie ma to najmniejszego sensu. E, ogólnie nie nosiłam plecaków, ale jakiś czas temu zainwestowałam sobie w taki plecaczek z T K Maxa. E, i jest naprawdę super, bo jak idziemy bez wózka, wszystko wrzucam tutaj, wszystko się mieści. E, w środku ma też takie kieszonki. Tylko musi... E, no, tylko jakbyście byli zainteresowani tym plecakiem, to musicie patrzeć na środek, e, ponieważ ja ten plecak oglądałam w T K Maxie też w innych kolorach. E, I co najlepsze, każdy miał inny środek. Ja oglądałam chyba zielony, finalnie wzięłam e, żółty i w domu się okazało, i w domu się okazało, że w środku jest mniej przegródek niż w zielonym. Także musicie sprawdzać dany kolor, no bo mnie to trochę zaskoczyło. Myślałam, że skoro z zewnątrz są takie same, tylko różnią się kolorem, a tutaj się okazało, że jednak nie. Dobra, idę pakować plecak, bo nas zostanie jutro, a trzeba wyjść z domu.
Mojego plecaka.
My już gotowi do wyjścia, także życz, życzcie nam powodzenia, bo może być wesoło.
Gdzie idziemy? Do wodzenia. Gdzie idziemy?
No, a gdzie wy jedziecie? Filip?
Tu, tam.
Ale gdzie jedziesz? Na co czekasz?
La, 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 la szóstkę.
Na szóstkę?
Tak.
Chyba nie. A dokąd będziesz jechał?
Do Ani.
A kto to jest Ania?
Do mm, Piastowska.
Ale kto to jest? Twoja ciocia?
Bab... Nie.
A kto?
Babcia Ania.
Mhm. Miki? Jak się siedzi?
Nasz autobus.
Nie, my czekamy w drugą stronę.
Dlaczego my to?
Mikołaj, bo spadniesz! Jak się jedzie, Filip?
Dla zabaw.
Sześć, sześć, cztery.
Dla zabaw.
No tam.
Mikuś?
I jego też
Tak, jest dla zabaw.
dwa tysiące dwadzieścia.
Lenia pije.
Co ty na coś, coś?
No. Miki, pokaż, jak robisz hopa hopa.
Krowa, krowa.
No. Hopa, hopa. Wow, co to było?
Bam.
Bam!
Wow.
Było bam!
Bam.
Bam.
Dlaczego piłka?
Mikołaj, a co ty robisz?
Wodę. Wodę. Chcę rozlewać kwiatki. Mamo, nalejesz mi wody?
To z babcią musisz rozmawiać.
Wodę chcę.
Może babcia Ania jak zaraz wyjdzie, to...
Ale zobacz, jak kwiatki mają mokro, bo padał deszczyk. No, konewka taka jak Mikołaj.
Miki.
Misiu! O Jeziu kochany! O Jeziu kochany!
Ja umiem rozlewać.
Trzeba chować te konewki gdzieś, bo
Może z tego naleję wody, czy nie?
nie ma. Nie ma wody.
Tam jest woda.
Podlewasz kwiatki? Podlewasz kwiatki? A gdzie jest Frania? Mikołaj?
Do ciebie mówić to tak jak do,
Gdzie jest Frania? Gdzie jest Frania?
do słupa. Ale tylko jeden raz.
Wow!
Widzimy się w kolejnym vlogu.
Tak, my już przyszliśmy się z Wami pożegnać. Jeśli podobał Wam się ten film, to zachęcamy do dawania łapek w górę i subskrypcji kanału. A my widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, pa!
Pa! Ja nacisnę.